Z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych wszystkim sympatykom Rzemieślniczej Branżowej Szkoły pierwszego stopnia w Pilźnie oraz całej społeczności szkolnej życzę, aby te wielkanocne spotkanie ze Zmartwychwstałym sprawiło, że w sercach wszystkich, którzy tego doświadczyli, zapłonie na nowo wielkim żarem wiara i miłość realizowana w apostolskiej gorliwości. Dzieląc się wielkanocną radością, życzę, aby święta Zmartwychwstania były źródłem obfitych łask i nadziei dla każdego. Niech blask poranka wielkanocnego rozświetla radością każdy dzień oraz dodaje nowych sił do życia. Niech napełnia wszystkich na nowo mocą Bożego Ducha i siłą w pokonywaniu trudności. Wesołych świąt!